Dlaczego warto zarezerwować szkolenie medialne? Wielu z nas uważa, że jesteśmy dobrzy w komunikacji, zwłaszcza jeśli chodzi o nasz język ojczysty. Ale sytuacja zmienia się nagle, gdy przedstawiciel mediów przechodzi przez drzwi lub wchodzisz do studia telewizyjnego. Nagle nie możesz już kontrolować sytuacji jak zwykle. Pojawiająca się niepewność może poważnie ograniczyć dostęp do umiejętności komunikacyjnych. Jeśli wejdziesz w taką sytuację nieprzygotowany, zwykle będziesz potem zły, że nie powiedziałeś tego, co chciałeś powiedzieć lub że nie wymyśliłeś właściwych odpowiedzi na pytania dziennikarza. Mark Twain powiedział kiedyś: ludzki mózg to wspaniała rzecz. Działa aż do momentu, gdy wstajesz, by wygłosić przemówienie. A kiedy stajesz przed kamerą lub mikrofonem, wcale nie jest łatwiej. W mediach liczy się nie tylko wiedza, ale i wiarygodność. Publiczność musi ci zaufać. Liczy się wygląd, wpływ, show, nie tylko fakty. Profesjonalne szkolenia medialne mogą pomóc ci odzyskać zwykłą swobodę. Nauczysz się umiejętnie wykorzystywać zasady mediów, aby wiarygodnie reprezentować swoje stanowisko w odbiorze publicznym. Szkolenie medialne pozwala działać pewnie w świecie mediów i skutecznie przekazywać swój komunikat. Zadzwoń do nas.